Halo, halo, może powtórzymy niemiecki? Das ist machbar. Tym razem porozmawiamy o zaimkach dzierżawczych unser, euer w mianowniku i bierniku i będzie również mowa o przyimku für. Zaimek dzierżawczy unser oznacza nasz, unser. Natomiast wystarczy dodać końcówkę e i będzie unsere, czyli nasza, nasi, nasze. Zaimek dzierżawczy euer oznacza wasz. I wystarczy, można by powiedzieć, przekręcić te dwie ostatnie literki i powstanie nam eure, czyli wasza, wasi, wasze. Euer, wasz, eure, wasze, wasi. Zobaczmy, jak te zaimki wyglądają w tabelce. Już na pierwszy rzut oka widać, że przy der i das w mianowniku, czyli w nominatywie, jest taka sama forma, czyli unser, euer, unser, euer. I podobna rzecz dzieje się w przypadku tutaj die w liczbie pojedynczej i mnogiej, czyli mamy unsere, eure i unsere, eure, jak widać. Czyli właściwie w nominatywie musimy pamiętać tylko o tym, żeby przy die dodać końcówkę e. Ale w akuzatywie też wcale tutaj dużo się nie dzieje, bo poza rodzajnikiem der cała reszta pozostaje taka sama jak w nominatywie. Zobaczmy, tylko przy der jest unseren, euren, czyli dochodzi nam końcówka n, można powiedzieć. Więc wcale tak dużo do nauki nie pozostaje. Zobaczmy te zaimki na przykładach. Chcemy powiedzieć na przykład, to jest nasza nauczycielka. To zdanie będzie wyglądało tak. Das ist unsere Lehrerin. I skąd wiemy teraz, że tam właśnie ma być unsere? I czy to jest nominatyw, czy to jest akuzatyw? Bo jak wiemy, w jednym i w drugim forma wygląda tak samo. Po czym rozpoznać, który to jest przypadek? Wystarczy zadać pytanie czasownikowi. Czasownik prawdę ci powie. Jest kto co jest. To jest nasza nauczycielka. Czyli jest pytanie kto co jest w nominatywie i już wiemy, że trzeba zajrzeć pod die, bo Lehrerin jest die i już wiemy, jaką formę wykorzystać. Czyli das ist unsere Lehrerin. To jest nasza nauczycielka. Czasownik prawdę ci powie. Kto co jest? Weźmy zdanie Euer Haus ist sehr schön. Czyli wasz dom jest bardzo ładny. Euer Haus ist sehr schön. I zróbmy podobną rzecz, czyli skąd wiemy, że powinno być euer, czyli wasz? Znaczenie tego już wiemy, więc to nie jest problem. Euer Haus ist sehr schön, czyli wasz dom jest bardzo ładny. Haus ma rodzajnik das, więc wiemy, że musimy zajrzeć pod rodzajnik das, czyli jest das Haus, a teraz który to przypadek? Znowu pytamy czasownika. Jest, kto co jest i wiemy, że to jest nominatyw, czyli kto co jest i wiemy, że euer musimy wykorzystać tutaj z tabelki z nominatywu, dlatego że Doprowadził nas do tego czasownik. Jak zadamy mu pytanie jest, kto co jest, to już wiemy, że to jest nominatyw. Czyli euer Haus ist sehr schön. Weźmy inny przykład. Ich verkaufe unseren Computer, czyli sprzedaję nasz komputer. I już tak prawdę mówiąc po końcówce tutaj unseren, po tym n widać, że to jest akuzatyw, bo jedynie przy der w akuzatywie tą końcówkę n widać. Computer jest der, no i widać to jak na dłoni, ale sprawdźmy inną metodą, czy to właściwie jest ten przypadek. I mamy verkaufen, sprzedawać, to powstaje pytanie, zapytaj czasownika, on prawdę ci powie, verkaufen, sprzedawać, nasuwa się pytanie, kogo co sprzedawać. A pytanie kogo co jest w akuzatywie i stąd wiemy, że to będzie akuzatyw. Czyli ich verkaufe unseren Computer, ja sprzedaję nasz komputer, bo komputer jest der i patrzymy sobie właśnie do akuzatywu, bo jest kogo co i już wiemy, z jaką końcówką ten zaimek się nam pojawi. Dorzućmy do tego wszystkiego ten przyimek für, czyli für to dla. I tutaj świetnie będą się zgrywały z tym przyimkiem für zaimki dzierżawcze. No i mamy na przykład das ist ein Geschenk für meinen Vater. I ten zaimek już z pewnością znacie, für meinen Vater, dla mojego ojca. To jest prezent dla mojego ojca. To meinen znamy i też widać od razu, że jest to akuzatyw, bo to jest prezent dla kogo co. Wiemy już, że to jest akuzatyw i stąd też ta końcówka en się tam wzięła. I ta końcówka automatycznie też dotyczy oczywiście tego unser, euer i tak dalej. Więc das ist ein Geschenk für, czyli dla kogo co jest to prezent. I tutaj możemy powiedzieć na przykład für meinen Vater, für unsere Oma, dla naszej babci. No i pytanie znowu jest kogo co. Można powiedzieć, że für będzie dla nas wskazówką, która będzie nam podpowiadać, że to jest akuzatyw. Tak samo jak możemy sobie pomyśleć o tym, że czasownik być będzie nam podpowiadał, że to jest nominatyw, bo jest kto co, a für dla kogo co akuzatyw, czyli jest nominatyw für akuzatyw. Weźmy inny przykład. Ich habe etwas für eure Lehrerin, czyli mam coś dla waszej nauczycielki. Czyli tutaj nie muszę się długo zastanawiać, bo für mi już podpowiada, że to będzie akuzatyw, czyli ich habe etwas für eure Lehrerin. Wystarczy sobie pomyśleć, że Lehrerin jest die, więc spoglądam sobie pod rodzajnik die i widzę, że tam końcówka jest e. Ich habe etwas für eure Lehrerin. I wiem, że no przy die występuje e zarówno w akuzatywie, jak i w nominatywie.
E, Także to jest takie dosyć duże ułatwienie, można powiedzieć. Weźmy na przykład Ich habe etwas für euren Lehrer, czyli mam coś dla waszego nauczyciela. I tutaj jest oczywiście für już podpowiedzią, że jest akuzatyw. Lehrer jest rodzaju męskiego, czyli der. Spoglądam pod der i widzę, że tam jest końcówka en, czyli ich habe etwas für euren Lehrer, mam coś dla waszego nauczyciela. Mam nadzieję, że zaimki dzierżawcze euer i unser oraz przyimek für nie będą już sprawiać problemów. Dankeschön, das ist alles und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.